Panie wójcie, to już kolejny festiwal dziedzictwa kresowego na terenie gminy Lubaczowa, na terenie powiatu, na terenie naszego województwa i kraju. Proszę nam powiedzieć, jaka jest oferta w tym roku dla odbiorców?
Tak, to już kolejny festiwal i staramy się tą ofertę przygotowywać w taki sposób, by ona była z roku na rok jeszcze bardziej atrakcyjna i zainteresowała i nie tylko mieszkańców, ale też i gości, do których ten festiwal jest adresowany. W tym roku rozpoczynamy festiwal 26 lipca, kończymy 4 sierpnia na Błoniach Kresowej Osady i jak zawsze zachęcamy wszystkich Państwa do skorzystania z tej oferty, bogatej oferty, która została na festiwal przygotowana. Wiele wydarzeń, ciekawych spotkań, koncertów, konkursów także, nie tylko dla dorosłych, ale też i dla dzieci. Także te elementy rekreacyjno-sportowe pojawią się w trakcie festiwalu. No i to, co jest clou tego festiwalu, czyli propagowanie tego wielkiego, wielowątkowego dziedzictwa Kresów dawnej Rzeczpospolitej. Chcemy zacząć ten tegoroczny festiwal od takiego pokazania w całości ziemi lubaczowskiej. Zależy nam na tym, by te elementy związane z promocją ziemi lubaczowskiej właśnie przy okazji różnego rodzaju wydarzeń, a to jak wiemy jest jednym z najważniejszych wydarzeń na terenie powiatu lubaczowskiego, ale także na terenie Podkarpacia, jest takim przyczynkiem do tego, byśmy mogli właśnie we właściwy sposób tą ziemię lubaczowską promować. I konferencją Odkrywamy Roztocze Wschodnie rozpoczynamy ten festiwal, prezentując to, co się przez te wszystkie lata współpracy pomiędzy gminami udało przygotować, zorganizować, ale też rozmawiając o tym, co jest jeszcze do zrobienia w większym zakresie niż dotychczas, uruchamiając nie tylko te działania inwestycyjne, ale także te, które wiążą się z taką dobrą prezentacją ziemi lubaczowską, czyli właściwą promocją terenu, na którym mieszkamy, żyjemy i możemy na nim prowadzić działalność gospodarczą. To jest w piątek 26 lipca. I taka oficjalna inauguracja festiwalu, myślę, że z udziałem także naszego głównego partnera, jakim jest samorząd województwa podkarpackiego i pana marszałka, odbędzie się właśnie w piątek 26 lipca, jak zwykle w cerkwi radruskiej, kiedy zainaugurujemy festiwal koncertem kameralnym poświęconym właśnie 200. rocznicy urodzin Stanisława Moniuszki. To będzie wydarzenie, myślę, dość spektakularne. Mam nadzieję, że wiele gości przyjedzie tam do cerkwi, chociaż miejsca wewnątrz niewiele, ale na zewnątrz przygotujemy odpowiednią ilość miejsc, by każdy mógł posłuchać tego koncertu. Będzie też spotkanie z panem profesorem Jackiem Kowalskim, który opowiadał będzie także o Moniuszce i o tych sarmackich korzeniach tamtej Rzeczpospolitej i działalności w tamtym okresie.
W sobotę i w niedzielę, czyli 27, 28, to są już spotkania merytoryczne adresowane do naszych gości z Polski i zagranicy, do środowisk kresowych, organizacji kresowych działających w Polsce i to jest dzień sobotni, kiedy spotkamy się w ramach Ogólnopolskiego Forum Środowisk Kresowych i także będziemy dyskutować, rozmawiać o tym, jak promować, propagować to wielowiekowe, wielowątkowe, tak jak wspomniałem, dziedzictwo dawnych Kresów przy zaangażowaniu właśnie nie tylko samorządów, ale także organizacji pozarządowych, takich jak Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, czy inne organizacje działające na rzecz właśnie propagowania Kresów. Mamy też w sobotę spotkanie kolejne z panem profesorem Jackiem Kowalskim, z koncertem, który odbędzie się w Szkole Muzycznej. Planowaliśmy też na sobotę spotkanie z panią Anną Seniuk w ramach jej cyklu takiego autorskiego Bałagan z przodkami, czyli w nawiązaniu do tych historii rodzinnych, a jak wiemy, pani Anna Seniuk wywodzi się rodzinnie ze Stanisławowa, więc to też taki element troszeczkę kresowy. To spotkanie jest przeniesione z powodów jakby osobistych, wynikających z tego, że pani Anna nie zdąży, z czego, coś, o czym się ostatnio dowiedzieliśmy, dojechać na sobotę, będzie w poniedziałek po południu w Miejskiej Bibliotece Publicznej tutaj w Lubaczowie i to spotkanie przełożyliśmy właśnie na poniedziałek. Ale nie zapomnieliśmy o naszych mieszkańcach, mieszkańcach Lubaczowa i najbliższej okolicy i w sobotę zapraszamy wszystkich zainteresowanych do Parku Zamkowego przy Muzeum Kresów w Lubaczowie, no, nieużytkowanego w takiej formule od dawna, na piknik rodzinny retro, gdzie zechcemy Państwu, wszystkim zainteresowanym rodzinom, dzieciom przede wszystkim zaproponować wspólną zabawę, atrakcje z przeszłości, z tego okresu dwudziestolecia międzywojennego, w ciekawej i artystycznej, i takiej rozrywkowej formule. Serdecznie zapraszamy do parku. Myślę, że będzie naprawdę co zobaczyć, w czym wziąć udział, ale także poczęstować się wspaniałymi potrawami kresowymi. Dorosłych z kolei tą sobotę 27 lipca wieczorem zapraszamy na potańcówkę. Potańcówkę w stylu lat 20., 30., 70., 60., 70. Postanowiliśmy zaproponować właśnie mieszkańcom Lubaczowa i okolic, w tymże parku zamkowym, coś, do czego często wracają starsi mieszkańcy, z czym mieli kontakt, czy w czym uczestniczyli jeszcze w przeszłości w swojej młodości, między innymi uczestnicząc w tak zwanych zabawach na zamku. W związku z tym zaprosiliśmy do udziału w tym wydarzeniu Kramską Kapelę, taką znaną z utworów właśnie okresu dwudziestolecia międzywojennego, ale też i kapelę, która będzie przygrywała te znane utwory z lat 60. czy 70. Więc myślę, że szykuje się przednia zabawa, taka troszeczkę nawiązująca do przeszłości, taka trochę sentymentalna, taka, która myślę zainteresuje tych wszystkich z Państwa, którzy no może dzisiaj są już seniorami, ale są też i w wieku takim, który no, pozwala dobrze się pobawić w przestrzeni tej zieleni parku zamkowego przy Muzeum Kresów w Lubaczowie. Gorąco zapraszamy, od 19 startuje ta zabawa, a od 15 rodzinny piknik retro dla dzieci i całych rodzin. Niedziela z kolei oczywiście zapraszamy na już stałe wydarzenie w ramach festiwalu Kresową Mszę Świętą o godzinie 9 w Sanktuarium w Lubaczowie. I myślę, że zaraz po tej wspólnej modlitwie będziemy mogli przejść znowu do szkoły muzycznej na spotkanie z Polakami ze Wschodu, czyli z przedstawicielami tych organizacji, które przyjadą na festiwal i będą się chcieli podzielić, czy chciały się podzielić swoimi doświadczeniami w działalności na rzecz kultywowania języka, kultury polskiej tam na wschodzie, ale też będą mówić o problemach, z którymi się spotykają w swojej działalności, więc po to to spotkanie organizujemy, by właśnie połączyć te dwie strony związane z działalnością na rzecz kultywowania kultury polskiej właśnie tam na wschodzie, czyli tą stronę, która tam mieszka, pracuje i działa w tym kierunku, czyli Polonusów z organizacjami działającymi w zakresie kultywowania pamięci o Kresach tutaj w Polsce, czyli z tymi środowiskami kresowymi. Chcemy, żeby te dwie organizacje w tych dwóch grupach mogły ze sobą porozmawiać, zastanowić się, jak wzajemnie się wspierać i jak pomagać w tym krzewieniu idei o Polsce, tej wielkiej Polsce, która kiedyś sięgała aż za dzisiejsze wschodnie granice Rzeczypospolitej. No i niedzielę tradycyjnie w tym okresie popołudniowym organizujemy w formule lat 20., 30. wielki piknik tutaj na rynku lubaczowskim. Ogromne słowa podziękowania dla pana burmistrza za zgodę na kontynuowanie tej imprezy tutaj w Lubaczowie i chciałbym państwa zaprosić gorąco na to, co się będzie tutaj działo na lubaczowskim rynku. Nie tylko występy zespołów, nie tylko prezentacje teatrów ulicznych, ale też i akrobacje powietrzne, ale też i Spotkania z książką, oczywiście tradycyjne jedzonko, z którego będą mogli nasi goście skorzystać, ale też wydarzenie pod nazwą Kresy Niepodległe, mapping. Zamiast koncertu tym razem wieczornego będzie mapping, czyli będziemy tutaj na kamieniczkach lubaczowskiego rynku wyświetlać obrazy z Kresów, oczywiście z odpowiednim tłem muzycznym, z informacją o tym, czyli będziemy generalnie opowiadać, że w 1918 roku to Kresy, w 18 i 19 roku to Kresy odzyskiwały niepodległość i o tym będzie właśnie ten mapping. Cały kolejny tydzień, mnóstwo atrakcji, poczynając od poniedziałku, skończywszy na niedzieli, czyli na wielkim wydarzeniu plenerowym w Baszni Dolnej. Uzupełniamy to wydarzenie o dodatkowe elementy, a mianowicie w tym roku wracamy do rekonstrukcji i ta rekonstrukcja będzie poświęcona bitwie pod Zadwórzem, czyli tej bitwie polskich obrońców Lwowa i okolic Lwowa z wojskami rosyjskimi w 1920 roku. Troszeczkę wyprzedzamy tą rocznicę okrągłą, by przede wszystkim przygotować się tutaj w odpowiedni sposób w ramach tej rekonstrukcji w roku 2019 i może w 2020 jeszcze lepiej ją zorganizować, ale na pewno będzie warto przyjechać na Błonia Kresowej Osady i zobaczyć tą rekonstrukcję. Będzie kawaleria sowiecka, będzie Wojsko Polskie, piechota polska, będzie także samolot, który będzie bombardował tą całą przestrzeń rekonstrukcji, więc naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy dla tych, którzy z historią mają związek, czy interesują się historią, i dla tych, którzy lubią militaria i wystawy z tym związane, bo będzie można także w tym zakresie pooglądać wszystko to, co Wojska Obrony Terytorialnej, strzelcy, a także rekonstruktorzy mają do zaoferowania i do pokazania. To także nowe elementy jak targi Polska Smakuje, czyli nowa rzecz, bardzo duża, kilkudziesięciu wystawców ze swoimi produktami, nie tylko z Podkarpacia, ale też z Małopolski, z województwa świętokrzyskiego, to także lubelskie, podlaskie, więc naprawdę będzie tej oferty kulinarnej bardzo dużo, ale to także szlak kulinarny Polski Wschodniej, który znowu wraca po kilku latach na Błonia Kresowej Osady i tam będzie prezentowana ta cała oferta rolników, producentów żywności z województw Polski Wschodniej. No i cały ten tydzień pomiędzy, tak jak wspomniałem, poniedziałkiem a tą niedzielą wypełniony atrakcjami. Poniedziałek i wtorek generalnie dla dzieci, warsztaty kulinarne, Sztrudle, bajgle, piszyngery. Postaram się to poprowadzić na tyle atrakcyjnie, żeby dzieciaczki były zadowolone z tego, co będą mogły upiec wspólnie i czego później popróbować i zabrać do domu. Ale te warsztaty będą uzupełnione o spotkania takie troszeczkę artystyczne z autorem wierszy, tekstów dla dzieci, panem Michałem Zabłockim, który jest uczestnikiem festiwalu, Art Festiwalu w Horyńcu, bo trzeba powiedzieć, że te nasze festiwale ze sobą współpracują. To jest kolejny rok, kiedy uzupełniamy się w ofercie po to, żeby ta atrakcyjność pobytu na ziemi lubaczowskiej była jeszcze większa. W związku z tym autorzy są i na Art Festiwalu, ale także są u nas w ramach Festiwalu Dziedzictwa Kresów i program jest tak układany, by to wszystko ze sobą się zazębiało, więc ta oferta poniedziałkowego przedpołudnia wiąże się właśnie ze spotkaniami z panem Michałem Zabłockim, z warsztatami kulinarnymi i warsztatami z naszym partnerem Narodowym Instytutem Dziedzictwa Kulturowego za Granicą Polonika, gdzie dzieciaczki będą mogły pobawić się tymi propozycjami, które Polonika dla dzieci przygotowuje. To nie tylko warsztaty, to zabawy, to kolorowanki, to układanie animacji. Bardzo ciekawe zajęcia. Zapraszamy wszystkie dzieci, które nie wyjechały na kolonię, nie będą tutaj w czasie festiwalu na naszym terenie, by skorzystać z tej propozycji. Oczywiście wieczorne spotkania autorskie z panem Tomaszem Kubą Kozłowskim i tak jak wspomniałem, z panią Anną Seniuk w poniedziałek. We wtorek kontynuujemy te spotkania dla dzieci, ale już tutaj na placu przy galerii oficyjnie w Muzeum Kresów w Lubaczowie. To są propozycje warsztatów folklorystycznych, warsztatów rękodzielniczych, czyli garncarskich, zabawkarskich, ale także zwiedzanie muzeum i atrakcje z tym muzeum związane. To także, drodzy Państwo, ten tydzień festiwalowy to spotkania dla nauczycieli, spotkania w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Zachęcam do przeglądnięcia strony internetowej www.festiwalkresów.pl, gdzie ten szczegółowy program jest zamieszczony. Ale to także czwartek, czyli 1 sierpnia, kiedy przygotowujemy jubileusz 135-lecia linii kolejowej Jarosław-Sokal. To jest element z jednej strony historyczny, ale z drugiej strony taki trochę promocyjno-inwestycyjny. Zależy nam na tym, by ta linia kolejowa nie tylko miała tutaj ten wydźwięk, tak jak wspomniałem, sentymentalno-historyczny, związany z jej taką aktywną działalnością, czyli z jej aktywnym funkcjonowaniem w przeszłości, ale Chcemy poprzez tą wspólną działalność Związku Powiatu Lubaczowskiego zrobić wszystko, by ta linia mogła być przebudowana i mogła służyć we właściwy sposób i odpowiadając na dzisiejsze potrzeby turystów i podmiotów gospodarczych, które korzystają w tym momencie z tej linii kolejowej, czy w przyszłości w większym zakresie będą mogli korzystać. Więc zależy nam na tym, by pokazać jej historię, ale także by pokazać jej znaczenie w przyszłości. I mamy nadzieję, że na tej konferencji, na tym jubileuszu, bo część tego jubileuszu to także konferencja, o której za chwilkę powiem, że usłyszymy o tym, że rzeczywiście znajdą się właściwe pieniądze, by ta linia kolejowa w nowej perspektywie finansowej została w taki sposób wyremontowana, by była zelektryfikowana i żeby te pociągi mogły uzyskiwać na niej odpowiednie prędkości, żeby była po prostu bezpieczna i żeby z niej mogli korzystać wszyscy, którzy chcą dojechać tutaj na ziemię lubaczowską czy do Horyńca Zdroju. To wspomniałem o tym jubileuszu, ale trzeba jeszcze dodać, że właśnie w ramach tego jubileuszu jest ta konferencja, która będzie mówiła o historii linii kolejowej, ale też o planach związanych z jej modernizacją w przyszłości. Czyli mamy nadzieję, że już od roku bieżącego, bo takie są zapowiadane przez pana dyrektora z PKP PLK, czyli Polskich Linii Kolejowych, działania i pierwsze pieniądze do wydania w bieżącym roku. Chcemy zaprosić także dzieci na ten 1 sierpnia na piknik kolejowy na stację do Baszni Dolnej przy Kresowej Osadzie, gdzie oprócz atrakcji związanych z korzystaniem ze sprzętu kolejowego w postaci drezyn, w postaci pociągów ratowniczych, pociągów takich technicznych, będzie można przejechać się szynobusem z Baszni Dolnej, za darmo oczywiście, szynobusem z Baszni Dolnej do Horyńca, tam pobyć chwilę w parku w Horyńcu, wypić jakiś soczek, zjeść lody, pobawić się na placu zabaw w tym parku i wrócić pociągiem z powrotem do Baszni Dolnej, by kontynuować zabawę w ramach tego pikniku kolejowego. Oczywiście warto też, tak jak powtarzam już po raz kolejny, zwrócić uwagę na tą naszą stronę internetową, by tam w szczegółach o wszystkim się dowiedzieć. Kolejny dzień to jest piątek, 2 sierpnia i ten dzień związany jest z tym, że rozpoczynamy wielkie obozowisko harcerskie w Baszni Dolnej w Kresowej Osadzie. To obozowisko, które przygotowuje się do rekonstrukcji związanej z tą bitwą pod Zadwórzem, o której przed chwilą mówiłem, ale także obozowisko, które nawiązuje do tego, by poznać historię miejsca, ale też i historię związaną z pułkami czy z formacjami żołnierskimi, które w tamtym okresie brały udział właśnie w tej walce o niepodległość czy wojnie polsko-rosyjskiej. Chcemy też zaprosić ciekawych ludzi, którzy by mogli harcerzom naszym nie tylko z ziemi lubaczowskiej, ale z całej Chorągwi Podkarpackiej poopowiadać o historii harcerstwa, ale o tych właśnie także wydarzeniach, które wiążą się właśnie z odzyskaniem przez Polskę niepodległości. Harcerze w obozie zostaną z nami do niedzieli, bo mam nadzieję pomogą nam w zbiórce publicznej na ratowanie kościółka w Hruszowie. To też jest taki element ważny tego festiwalu, bo w ramach tych działań festiwalowych i związanych z festiwalem udało nam się, drodzy Państwo, uratować kilka zabytków historii właśnie na Ukrainie. Tu w tych najbliższych terenach związanych z gminą Niemirów czy z gminą Drohomyśl. Kościółek, o którym wspomniałem, funkcjonuje, znaczy ten budynek jakby ciągle jeszcze funkcjonuje na terenie gminy Drohomyśl i próbujemy go poszczególnymi etapami uratować od degradacji, od ruiny, można w ten sposób powiedzieć. I w tym roku prowadzimy już kolejny etap prac związanych z ratowaniem fundamentów. Te fundamenty zostaną jakby odsłonięte, zostaną uzupełnione, wzmocnione, ale także zabezpieczone tym systemem przeciwwilgociowym i mam nadzieję, że to przyczyni się do tego, że będziemy mogli w kolejnych etapach zadbać już o konstrukcję dachową, a także o remont kolejnych elementów, czyli ścian i wnętrza tego obiektu. Chcemy, żeby w ciągu najbliższych lat w miarę możliwości doprowadzić do tego, że ten kościółek zostanie że temu kościółkowi zostanie przywrócona dawna świetność i będziemy mogli tam odbywać spotkania ekumeniczne, organizować msze święte dla pograniczników i dla osób zainteresowanych, także tych z Polski, którzy zechcą odwiedzić tamtą część dawnej Rzeczpospolitej, dzisiejszej Ukrainy. To także, drodzy Państwo, uratowane pamiątki historii polskiej w Niemirowie w postaci pomnika Sobieskiego w Łazienkach Niemirowskich. Bardzo piękny obiekt, udało się uratować i dzisiaj świadczy o tej naszej polskiej historii, ale też jest pamiątką po tych czasach Jana III Sobieskiego. To także dokładnie wczoraj zakończone dzieło ratowania w tej pierwszej oczywiście części drugiego pomnika Jana III Sobieskiego w centrum Niemirowa. Pomnik został odkopany, zabezpieczony, ogrodzenie zostało zrekonstruowane, odmalowane i dzisiaj można mówić o tym, że będziemy mogli przystępować do kolejnych prac rekonstrukcyjnych.
W następnym roku, kiedy uda nam się pozyskać kolejne pieniądze na ten cel, no ale to także kolejne kroki w zakresie ratowania cmentarza Niemirowskiego. W tym roku dwa pierwsze nagrobki uda nam się zrekonstruować, zrewitalizować i zabezpieczyć, a także działaniem wspólnym i gminy, i Poloniki udało się, drodzy Państwo, uratować przed zniszczeniem kolumnę z Chrystusem Frasobliwym, która to kolumna, jak głosi legenda, została postawiona w miejscu, gdzie zostali zamordowani powstańcy styczniowi. To też jest taki ważny element związany z ratowaniem tej polskiej historii, czy śladów polskiej historii tam właśnie na dzisiejszej Ukrainie. Więc wiele się dzieje wokół tego festiwalu i między innymi harcerze w ramach swojej aktywności podczas festiwalu będą prowadzić zbiórkę publiczną na ratowanie tego kościółka i pamiątek historii właśnie tam na Ukrainie. No to jest piątek, który kontynuujemy także w Cieszanowie. Cieszanowskie spotkanie związane z historią miasteczek kresowych w godzinach popołudniowych będzie tam organizowane, łącznie ze wspaniałym koncertem warszawskiego komba tanecznego. To jest Młynarski, Majewski, pewnie Państwo znają ten duet Młynarski, czyli syn słynnego autora tekstów i pieśniarza pana Młynarskiego. W tym momencie w takiej formule się tutaj realizuje, między innymi związanej z tym zespołem warszawskim kombem tanecznym. Równolegle, drodzy Państwo, rozpoczynamy potańcówkę w Gorajcu jako element tak zwanych poprawin po folkowisku i to jest wydarzenie, na które zapraszamy do Gorajca, do Hutoru Gorajec i tam będzie można przy zespole węgierskim, to dość ciekawie brzmi i mam nadzieję, że tak będzie wyglądało i z tej oferty mieszkańcy ziemi lubaczowskiej i goście skorzystają. Będzie można tam potańczyć w ramach właśnie muzyki węgierskiej. Sobota to aktywna sobota i wydarzenia związane z przeglądem zespołów polonijnych w Horyńcu. Popołudniem w Horyńcu zapraszamy do obejrzenia tych zespołów, występów tych zespołów, bo to są grupy, które przyjadą w ramach takiej wymiany finansowanej ze środków senackich tutaj na teren ziemi lubaczowskiej, ale też będą mogły się zaprezentować wieczorem w sobotę, czyli dokładnie 3 sierpnia w Amfiteatrze Horynieckim. Do tych atrakcji o 4 sierpnia o finale już mówiłem. Nie wspomniałem tylko, że gościem i gwiazdą tego festiwalu będzie Kasia Stankiewicz i Wariusz Manx. To będzie koncert finałowy. Gorąco zachęcamy do wzięcia udziału w tym koncercie. Będzie naprawdę fantastyczny, energetyczny i taki trochę sportowy koncert, bo Kasia Stankiewicz jest triatlonistką. W związku z tym ma mnóstwo energii i sił i mam nadzieję, że taki też ten koncert zostanie przygotowany. Nie wspomniałem jeszcze o wydarzeniu, które odbędzie się już za 2 dni, dokładnie w najbliższą niedzielę. To jest wydarzenie poprzedzające nasz festiwal, czyli drugi koncert z cyklu Kresy i tym razem goście w jubileusz dziesięciolecia działalności zespołu i mam nadzieję, że także tutaj no, wszyscy ci, którzy interesują się tym zespołem i muzyką ludową, ale także ci zainteresowani występami zespołów, które przyjadą tutaj gościnnie do Kresowiej Osady, by towarzyszyć zespołowi pieśni i tańca Kresu, czyli Kresy, czyli zespół z Sydney i zespół z Iwano-Frankowska, no, będą miały tą ofertę taką, która naprawdę rozbawi publiczność raz i zachęci także, mam nadzieję, do wspólnej zabawy. To pewnie tyle z tych takich ogólnych propozycji. Jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia strony internetowej www.festiwalkresow.pl, gdzie te szczegółowe informacje są i mam nadzieję, że wszystkich Państwa oglądających tą relację, czy to nasze wspólne spotkanie zobaczymy na tych wydarzeniach festiwalowych. Będziecie Państwo mogli trochę dotknąć tych kresów, bo o to chodzi w tym festiwalu, trochę poznać historię tamtych ziem, ale trochę poznać też i tych ludzi, którzy dzisiaj realizują się.